Chodzi o to, że to jest nasze dyktando, nasze trybunalskie, czyli piotrkowskie, w naszej piotrkowskiej uczelni, organizowane przez nasz lokalny tydzień. Tydzień Trybunalski w Piotrkowie. Bardzo chciałbym podziękować jak zwykle gospodarzom tego pięknego obiektu. Tutaj zwracam się do szacownej komisji. Bardzo dziękujemy. Państwu życzę samych sukcesów i dobrej zabawy, a sponsorom, bez których nie obyłoby się przy takich okazjach, bardzo serdecznie dziękuję.
Proszę również o zabranie głosu profesora Wojciecha Piotrowskiego, dyrektora Instytutu Filologii Polskiej Uniwersytetu Jana Kochanowskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak przed rokiem, tak jak przed 7 laty, poddajemy swoje umiejętności ocenie. A właściwie jest to zabawa. Zabawa, która musi doprowadzić do jednej refleksji, że język polski, którym się posługujemy na co dzień, to nie jest błaha sprawa. To jest być albo nie być naszego narodu. A z tym jest coraz gorzej. Życzę Państwu, by ten rok wypadł w Państwa dyktantach jak najlepiej. Byście wiedzieli, gdzie się pisze H, a gdzie CH. A może zrobicie sobie Państwo takie ćwiczenie, takie jak robi się w Stanach Zjednoczonych. Przesylabizować trudne wyrazy i zapamiętać, jak się je pisze.
Tytuł dyktanda Jeżozwierze i rozgwiazdy. Na dnie Mariańskiego Rowu, z podłoża wyłożonego zmiażdżonymi okrzemkami, wyrasta krzyną koślawa, aczkolwiek jedenastokondygnacyjna chatynka. Przycupnięta pod rozłożystym koralem, hardo spogląda w mroczną głębię. W jej murach mieszka chimeryczny konik morski Izydor, rozchichotana, poruszająca się kurc galopem niczym hurysa w mahometańskim raju, płaszczka Hermenegilda, zadumany filozof Gerwazy, z natury rekin ludojad, a także rozbrykany jeżozwierz Hipolit i jeszcze Klementyna Rozgwiazda, w duchu jaśniejąca na roziskrzonym firmamencie polarnych zórz oraz krab pustelnik o niebywałym purpurowym umaszczeniu. Ma on w zwyczaju opowiadać, że jest to pamiątka nieoczekiwanego spotkania z jednookim kukiem śmigłej fregaty Stella Maris, transportującej cejlońską herbatę do chińskich portów.
Cała ta egzotyczna hałastra aspołecznych wyrzutków ma właśnie zamiar spożyć obiad. Dlatego też znany głodomór Jeżozwierz Hipolit wyciąga z kąta chromowany grill, chcąc przyrządzić w sosie chrzanowym ekskluzywne haitańskie brokuły w przybraniu z ostrężyn. Łgarz i łotrzyk Izydor kąśliwym tonem zadaje zwyczajowe pytanie, czy będzie to sos na winie. A huncwot Hipolit, kląskając krztuśliwie, odpowiada, że naturalnie wrzuci do rondla wszystko, co mu się nawinie pod rękę. W tym momencie Gerwazy, który nie uchwycił sensu rzadkiej urody żartu, uwalnia skrępowaną dotąd naturę ludojada i szczerzy ogromne kły. Momentalnie przy grillu zapada grobowa cisza, ale nawet ona kuli się zdjęta przerażeniem. Na szczęście już nadciągali truchtem przyjaciele domu, Szczerzuja Ludmiła i Perłopław Przybysław. Ten ostatni bynajmniej nie garnkotłuk, lecz psychoanalityk o długoletnim stażu, zrozumiawszy grozę sytuacji, przywołuje Gerwazemu wspomnienie pulchnego Bosman Mata o torsie i mocarnych dłoniach pokrytych tatuażami. Izydor natomiast nieznacznie mruży różnobarwne oczy pod krzaczastymi brwiami i recytuje czarnoksięską formułę w starohawajskim dialekcie. Hulali po polu i pili kakao. Wszyscy odetchnęli z ulgą, gdyż Gerwazy został obezwładniony. Tak wygląda tekst dyktanda.
Składania.
Moja praca wygra i dlatego chcę ją oddać w pierwszej kolejności.
Do podmaturzy.
A myśli pan, że jak ktoś pierwszy odda pracę, to wygrywa?
Podchodzi do stołu
No myślę, że jakiś punkt premii się będzie należał.
Pan jest stałym bywalcem dyktand trybunalskim.
No, powiedziałem, jak się zaczynało, że jak będą anglizmy, to z kolegą to założymy akcję protestacyjną. Anglizmów nie było, ale i tak trudne były niektóre słowa. W normalnym toku pisania używałbym słownika, także jako niepoprawny optymista, no tutaj mój optymizm nie jest za tęgi.
A proszę powiedzieć, z jakimi wyrazami był największy problem?
No jest ożwierz, później tam już mi się zapomniało. Było wiele takich, co musiałbym słownika użyć. No.
Bardzo dobrze. Myślę, że wszystko będzie dobrze, ale trochę miałam problemy, bo niektóre słowa były inaczej akcentowane i nie wiedziałam, jak dokładnie napisać.
No właśnie, z jakimi wyrazami był największy problem?
Z nazwami. Właśnie płaszczka, takie Hermenegilda właśnie teraz nawet. Tak, to były takie, sprawiały problem.
A ogólnie poziom trudności?
A myślę, że był właśnie wyrównany dla osób właśnie z podstawówki, gimnazjum też, dla osób właśnie dorosłych. Myślę, że był właśnie taki wyrównany, że każdy miał szansę.